Witam serdecznie, moi drodzy. Przychodzę dzisiaj z filmikiem, czy grozi Ci utrata pracy. Taki filmik sobie życzyliście, więc taki filmik nagrywam. Do wyboru będą trzy opcje, czy grozi Ci utrata pracy. I dzisiaj zrobimy tak, że każda tutaj opcja idzie w dół, tak? Czyli cztery karty odnośnie każdej opcji. Dobrze, grupa numer jeden to jest kamień pustyni. Grupa numer dwa to jest opalit. I grupa numer trzy to jest kryształ górski. On jest taki lekko różowawy. Tutaj oczywiście nie widać, ale on jest lekko różowawy. Dobrze. Grupa numer jeden w takim razie ja już sobie tutaj odkładam ten kamień i patrzymy w takim razie, co będzie dla grupy numer jeden. Moi drodzy, wasze karty to szóstka powietrza, następnie mamy szóstkę ziemi, rycerza wody i ostatnia to jest rycerz ognia. To jest wasze rozdanie. Moi drodzy, przede wszystkim jest tutaj informacja, że nie widzę, żeby groziło Ci rozstanie z pracodawcą. Ja tego nie widzę, dlatego że masz szóstkę powietrza, czyli masz jak gdyby ochronę w Twoim miejscu pracy, znaczy ogólnie w Twojej pracy w życiu. Czyli tak naprawdę ta karta Cię chroni przed tym, że, żebyś tej pracy nie stracił, tak? Masz opiekę sił wyższych akurat w sferze zawodowej. Następnie masz szóstkę ziemi, czyli powiedziałabym, że tyle samo dajesz pracodawcy, ile bierzesz, czyli powiedziałabym, że tutaj pracodawca może być względnie zadowolony z Twojej pracy i tak naprawdę tutaj nie ma jakichś bardzo dużych nadużyć z Twojej strony. Tutaj wszystko jest tak, jak powinno być, czyli tak naprawdę nie mówię, że, że jesteś, że tak powiem, ulubieńcem, ulubionym pracownikiem szefa, ale tutaj tak jakby przy tej szóstce ziemi on nie miał się do czego przyczepić, tak? Tutaj tak naprawdę wszystko jest we względnej równowadze, tak jak karta szóstki ziemi pokazuje. Czyli te koszyczki są mniej więcej wyrównane i mniej więcej tyle samego jest w jednym, jak i w drugim. Więc powiedziałabym, że yy, no tutaj po tym rozkładzie w ogóle nie widać, żebyś miał stracić pracę. Rycerz wody i rycerz ognia. Uważam, że tak naprawdę wszystko zostanie na, na takim statusie, na jakim jest teraz, czyli powiedziałabym, że jakiejś tutaj spektakularnej zmiany też nie widzę. Nie widzę tutaj awansu, nie widzę tutaj podwyżki. Natomiast powiem szczerze, że w przyszłości możesz myśleć o tym, żeby coś zmienić, ale w, w, w odległej przyszłości, bo to jest rycerz ognia. Tutaj możesz wyjść z jakąś inicjatywą, natomiast to jeszcze nie jest ten czas. Ja uważam, że to może być nawet w latach, tak? Natomiast na ten moment, tak jak pytacie, czy stracicie pracę, uważam, że nie, dlatego że przede wszystkim macie kartę ochronną. Szóstka powietrza jest to karta ochrony z góry, ochrony i pomocnej dłoni z góry, czyli masz akurat tą sferę o którą pytamy, czyli sferę zawodową, masz chronioną. Czyli tutaj nie ma opcji, żebyś ty po prostu stracił tę pracę. No nie ma opcji po prostu, tak? Tutaj przy tej szóstce powietrza nie stracisz pracy w najbliższym czasie na pewno. Oczywiście za parę lat możesz tę pracę stracić, ale już ten rozkład nam tego nie pokazuje, bo pamiętajmy, że rozkład musi być względnie, wbrew pozorom krótki, na krótki okres czasu, żeby to miało sens. Pamiętajmy, że jedno, że jest to rozkład przede wszystkim ogólny, a po drugie jest to rozkład na dzień dzisiejszy. Jeżeli na przykład za tydzień pójdziesz i nie wiem, yy, rzucisz laptopem przed szefem, no to wiadomo, że on cię zwolni. Więc to już zmienisz ten rozkład, tak? Zmienisz, wpłyniesz na te karty. Natomiast jeżeli nic względnie spektakularnego się nie zadzieje, no to ty tutaj przy takich kartach nie ma możliwości, żebyś po prostu tę pracę stracił. No nie. Po prostu nie, dlatego że masz ochronę. Na ile czasu ta ochrona? Ciężko powiedzieć. Moje karty pokazują od roku do dwóch lat czas i uważam, że jest to czas optymalny, dlatego że później nie ma sensu jak gdyby przedłużać rozkładu, jeżeli codziennie ta energia się zmienia i codziennie mamy zmiany wokół nas, czy ze strony szefa, czy ze strony naszy, naszej. Około roku, dwóch tej pracy nie stracisz, a później co będzie dalej, to albo zapraszam na rozkłady prywatne, albo po prostu yy, poczekaj na kolejny rozkład tego typu, żeby po prostu upewnić się, że, że nie zostaniesz, yy, że tak powiem, yy, zwolniony, albo co będzie dalej, tak? No bo tutaj, tak jak mówię, no nie ma co na dziesięć lat, że tak powiem, robić rozkładu, bo ja wiem, że to się nie sprawdza, tak? Do dwóch lat maksymalnie, dłużej to już po prostu nie ma sensu. Natomiast grupa numer jeden nie ma szans, żeby straciła tę pracę. No nie ma szans, bo tutaj masz ochronę. Masz ochronę na swojej pracy zawodowej, przy swojej sferze zawodowej przede wszystkim. Więc tak to się prezentuje dla Was. Uważam, że pozytywna informacja. Wiadomo, teraz są sytuacje, jakie są wokół nas. Dużo osób jest mimo wszystko yy, zwalnianych, więc ja się nie dziwię, że takie rozkłady chcecie, żebym robiła. Dla mnie to nie ma problemu. Natomiast powiem szczerze, że tutaj naprawdę uważajcie, bo to wszystko jest rozkład ogólny, tak? Rozkład ogólny, który tak naprawdę u jednego się sprawdzi, a u innego się nie sprawdzi, no bo, bo się, bo się nie sprawdzi, bo nie ma takiej możliwości, żeby ze wszystkimi moimi widzami wszystko rezonowało. Moi drodzy, patrzymy na grupę numer dwa, już sobie tak tradycyjnie rozłożę, bo jest mi wygodniej. Piątka powietrza, równowaga, rydwan i król ziemi. Moi drodzy, ja powiem w ten sposób. Musicie być ostrożni, musicie dobrze, że tak powiem, wywiązywać się ze swoich obowiązków, dlatego że masz tendencję energetyczną tutaj w potencjale, że może być zwolnienie, tak? Może coś jak gdyby twojemu szefowi do głowy przyjść, dlatego że jest piątka powietrza. Piątka powietrza jest kartą, powiedziałabym, No, w tym momencie, jeżeli pytamy o pracę, no to jest kartą straty tej pracy, zwolnienia, tak? Natomiast, moi drodzy, jeżeli tutaj, że tak powiem, w odpowiednim momencie zadziałasz, czyli tutaj chodzi, żebyś wykazywał się dobrą pracę w dobrą pracą w miejscu pracy, żebyś tak naprawdę robił swoje, żebyś robił swoje obowiązki. Jeżeli to zrobisz, to później masz, patrz, równowaga, rydwan i król ziemi. Uważam, że jeżeli tutaj umiejętnie ominiesz jakąś albo problematyczną sytuację, albo jakąś sytuację, która będzie po prostu trudna i będzie w miejscu pracy, bo w tą kartę może się na przykład zawierać sytuacja, gdzie będzie jakiś konflikt między tobą a współpracownikiem, tak? I on na przykład urośnie do takiej rangi, że szef powie, dobra, koniec, zwalniam cię. Albo na przykład, e, nie wiem, e, pod, nie podwyższysz sobie sam kompetencje i zrobisz coś, co do ciebie nie należy i co jest zabronione. Tutaj jest coś, na co musisz uważać, dlatego że może być jakiś punkt zapalny, od którego może się rozpocząć twoje zwolnienie. Natomiast jeżeli to umiejętnie, że tak powiem, ominiesz, bądź będziesz po prostu czujny, nie będziesz się kłócił, nie będziesz podskakiwał szefowi, nie będziesz robił czegoś, co nie jest w twoich kompetencjach, będziesz wykonywał swoje obowiązki tak jak zawsze, to idziesz w równowagę rydwan i króla ziemi. Mało tego, ten król ziemi jest kartą potencjału finansowego, czyli powiedziałabym, że do dwóch lat możesz w tym miejscu pracy zdobyć podwyżkę, awans albo po prostu twoja sytuacja materialna się w jakimś stopniu, że tak powiem, zmieni. Nie musi być to związane z tym miejscem pracy. Ogólnie karty mogły pokazać, że około dwa lata i twoja sytuacja materialna się zmieni, tak, do dwóch lat. Natomiast może być to związane z tą pracą, czemu nie? Tylko że tutaj, widzisz, musisz być świadom, że będzie w, będzie w potencjale energetycznym taka sytuacja, która może cię pogrążyć w piątce powietrza. Natomiast jeżeli umiejętnie ją ominiesz, to idziesz dalej w równowagę w rydwan i w króla ziemi. Więc mój drogi, tutaj po prostu trzeba być czujnym, trzeba nie pyskować szefowi, trzeba być y, osobą kompetentną, trzeba robić to, co do ciebie należy, trzeba po prostu wykaz- wykonywać swoją pracę jak najlepiej, bez żadnych y, odstępstw od tego, tak? Bo to jest jako zagrożenie, to nie musi się zadziać, to nie musi się zadziać. Wiadomo, że osoby, które teraz mnie oglądają, to są różne osoby, macie różne osobowości. Jedna osoba y, słyszy to, co ja mówię i mówi, słucham, przecież ja jestem poukładana, jestem grzeczna, gdzie mi tutaj ta piątka powietrza? Natomiast, moi drodzy, y, no nie dla wszystkich to będzie, tak? Możesz być z kolei drugą osobą, która jest krnąbrna, która tak naprawdę ma cięty język, która nie do końca dogaduje się z ludźmi i na przykład wchodzi w jakieś dziwne kłótnie, konflikty. Ty musisz uważać. Więc tutaj, moi drodzy, jest szansa na to, że ominiesz to ostrzeżenie, to zagrożenie i po prostu ładnie to wszystko się rozwinie do tego króla ziemi, czyli w przyszłości może być nawet awans, podwyżka bądź uznanie w jakikolwiek sposób, w jakiejkolwiek formie.
Więc moi drodzy, tutaj po prostu macie ostrzeżenie, ale to nie znaczy, że to się zadzieje, tak? Trzeba też umiejętnie podchodzić do kart, a nie od razu, że tak powiem, się bać, dlatego że one w odpowiednim momencie dają Ci ostrzeżenie, dają Ci czas na to, żebyś coś jeszcze zrobił i żeby pewna sytuacja nie nastała, tak? Dobrze, moi drodzy, przechodzimy do czwartej grupy. Teraz to będzie kwarc różowy. Ja już sobie rozkładam karty. Grupa numer cztery. Paź powietrza, trójka ziemi, siódemka powietrza, król wody. Moi drodzy, wy przede wszystkim musicie uważać na konflikty w miejscu pracy. Tutaj bardzo mocno pokazały mi się osoby nieprzychylne wam. To może być jedna osoba, tak? To może być jedna osoba, która tak naprawdę w jakiś sposób nie lubi ciebie, chce ci zaszkodzić, jest osobą, która tak z natury może jest taka. Natomiast są konflikty przy współpracownikach. Musicie tutaj naprawdę uważać, dlatego że jeżeli pytamy o, o to, czy będziecie, czy będziecie zwolnieni, to ja tutaj raczej widzę co innego, że pod wpływem atmosfery, która może się zadarzyć między tobą a jakąś osobą z zakładu, bądź między osobami, tak, może się okazać, że ty sam będziesz chciał stamtąd odejść. Więc ja tutaj jako tako nie widzę, że tak powiem, twojego, twojego zwolnienia, tylko raczej widzę, że ty pod wpływem nieprzyjemnej sytuacji bądź atmosfery, która może tak naprawdę trwać jakiś czas, możesz myśleć o zwolnieniu się sam. Natomiast jeżeli tutaj załagodzisz to, jeżeli tak naprawdę uda się tutaj coś zrobić w, tej, w tym królu wody, no to zostaniesz na tym miejscu. Natomiast powiem szczerze, że tutaj w tej grupie nie widzę, jakoby ktoś was chciał zwalniać. Raczej widzę was, którzy będą chcieli odejść z jakiegoś miejsca z racji tego, że nie są tu, tam przychylnie traktowani przez innych współpracowników, bądź atmosfera jest taka, a nie inna. Czyli być może jest duża zawziętość wśród ludzi, być może duża konkurencja, rywalizacja. Może tobie to nie pasuje, może tobie nie będzie to pasowało. Bo pamiętajmy, że dzisiaj robimy rozkład, ale on jest na, na najbliższe momenty, tak? To nie jest tylko na dzisiaj rozkład, tylko na najbliższy czas. Moje karty pokazują od roku do dwóch, więc taka sytuacja może w potencjale zadziać się nawet do tego roku czasu, który wymieniłam. Moi drodzy, tutaj musicie tak naprawdę, no dużo zależy od Was, bo tak jak mówię, nie widzę, jakoby wasz szef chciał Was zwolnić, natomiast widzę Waszą niechęć do tego miejsca w pewnym momencie z racji tego, co zadziewa się między ludźmi, tak? Być może jest wyścig szczurów, być może jest konkurencja, rywalizacja, być może ludzie są chamscy, być może są aroganccy, nieprzychylni, być może są niesprawiedliwi, być może są osobami trudnymi, tak? Każdy tutaj oczywiście ma inną osobę w swoim otoczeniu, natomiast powiem szczerze, że tutaj jeżeli pytamy, czy stracisz pracę, czy dostaniesz wypowiedzenie, nie uważam tak, bo nie widzę tutaj żadnego wypowiedzenia. Cały czas tutaj mi się rzuca w oczy od razu ten konflikt między tobą a współpracownikami, który może być, że tak powiem, bardzo obciążający dla ciebie. Nie, nie tyle, to nie musi być konflikt, to może być rywalizacja, to może być yy, nie wiem, po trupach do celu, to może być taka mściwość, taka złość wśród tych ludzi. No różnie to jest, to mogą być plotki, tak, ludzie plotkujący, którzy tylko chodzą i, i na, na drugiego nadają. No w zależności jakie miejsce pracy, taka sytuacja. Natomiast moi drodzy, ja tutaj nie widzę, jakoby szef chciał Was zwolnić, tak? Więc tutaj chociaż w tym Was uspokoję, dlatego że ja po prostu żadnego zwolnienia nie widzę. Natomiast musicie tutaj po prostu pomyśleć nad tym, co karty chciały Wam pokazać, bo być może pokazują to, co już w tym momencie zadziewa się w Twoim miejscu pracy, albo pokazują to, co dopiero się zadzieje. Bo pamiętajmy, że ten rozkład jest od dnia dzisiejszego, ale on nie musi automatycznie w Twoje życie wchodzić już dzisiaj. On może obowiązywać, nie wiem, za miesiąc, od za miesiąc, od, nie wiem, za pół roku, bo to jest rozkład po prostu przyszłościowy i on, że tak powiem, od dnia dzisiejszego, teraz od tego momentu nie musi działać, ale może, tak? Bo pamiętajmy, że sytuacje też mogą już pewne zaistnieć, tak? U niektórych z Was, bo pamiętajcie, że energia też przyspiesza. Może spowalniać, ale może też przyspieszać, więc w zależności tutaj, kto znajduje się w jakiej sytuacji i kto w czym się tutaj odnajdzie w tym czytaniu. Może to być dla Ciebie, nie musi być to dla Ciebie. Pamiętajmy, że jest to rozkład ogólny. Jeżeli interesują Cię szczegóły, to zapraszam serdecznie na czytanie prywatne. Tam już będziesz pewien, że sytuacja dotyczy Ciebie. Natomiast tutaj jest to rozkład ogólny, czyli ogólna energia, którą łapię na rozkładach przy kanale publicznym. I to tak zawsze, moi drodzy, wygląda, że z jednym będzie rezonowało, a z innym nie. Dobrze, to by było na tyle. Pozdrawiam serdecznie. Oliana.